Witajcie moi drodzy słuchacze na kanale Wymiatacz. Dajcie 700 subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Dzisiaj jestem na leśnej wyprawie w poszukiwaniu kurek, czyli pieprzników jadalnych. Ptaszki cudownie ćwierkają. Jest ładna pogoda. Idę sobie drogami leśnymi. Idę do swojego tajnego miejsca sprawdzić, czy są kurki. Tak. No dawno słuchowiska nie nagrywałem, więc nagrywam. U mnie wszystko dobrze. Zapraszam na shorty moje. Są fascynujące. Tak. Nasi dzielni siatkarze wygrali Ligę Narodów. Mają złote medale, ładnie grali. Tak. Idę drogą i widzę, że są ślady po ciągniku. Ciągnik tędy jechał. Są wyraźne ślady ciągnika, bardzo dużego. Tak. Jestem na łączniku między drugim a trzecim laskiem bukowym. Powoli osiągam trzeci lasek bukowy. Tak. Ogólnie poszedłem sobie na grzybki, zobaczymy, co znajdę. Wiadomo. Pozdrawiam wszystkich moich słuchaczy, subskrybentów i przyszłych subskrybentów. Jestem w trzecim lasku bukowym. Odliczanko 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, cześć, koniec, koniec, pa, koniec, pa.